Yo, siemanko, z tej strony Kasper, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak zmienić sobie tapetę na komputerze. Wchodzimy sobie w Google. Potem wpisujemy cokolwiek chcemy, znaczy tak o blue, tylko mi chodziło no, taką bajkę. Ale dobra. Ja chcę na tak. Co tu możemy? Ja chcę na przykład. Dobra, dajmy jakiegoś no, z innego Robloxa. O, to jest to moja. Na czytak możemy dać. O, taka tapeta jest jeszcze fajna. I chcę ją mieć. No to klikacie prawym przyciskiem myszy. Wtedy tu macie jakby, poczekajcie, zapisz grafikę jako. Klikacie sobie to. I no możecie nazwać sobie, ale nie musicie. Ja to zapisuję w pobranych. Możecie sobie kliknąć, gdzie chcecie to zapisać. Ja zapisuję sobie w pobranych. No nie musicie, możecie po prostu sobie zapisać. Zapisuję czy po prostu. No. Roblox tapeta. I klikacie Enter albo zapisz. Ja Enter. Tutaj mi się teraz to zapisało i klikacie o to. Jak ktoś nie ma, to możecie sobie wejść na przykład pobrane, albo tam, gdzie to zapisałeś, no. I tu mam Roblox tapeta, klikam dwa razy i też mi się otwiera. Ale ja mam otwarte Roblox tapeta, tapeta, Roblox tapeta i wtedy to jest teraz najważniejsze. Klikacie tutaj prawym przyciskiem myszy i wam się otwiera takie coś. I ustaw jako. I ustaw jako tło. I macie zmienione tło. Jeszcze ustaw jako, zapisz, drukuj. No dobrze. Jeszcze patrzę sobie, co tu są za opcje.
Ustaw jako. No. No to co? To by było na tyle. Pa, pa! Pa, pa!